To trofeum mojego ojca za bycie drużynowym. Jest ciut zdezelowane, ale bardzo mi się z nim kojarzy. Dlatego wyznałem prawdę. Bo... Scout orliby by tak zrobił. Nie zliczę, ile razy siedziałem z tym trofeum, zalewając się łzami. Skrzydła są poklejone, bo dawniej, gdy ogarniał mnie gniew na to, co symbolizuje ten posążek, rzucałem nim w ścianę. A potem sklejałem.